Marcin Bąk, witam Państwa serdecznie, jak co tydzień w piątkowe popołudnie w programie SUMA. Witam mojego oraz Państwa gościa Tomasza Terlikowskiego, publicystę, redaktora. Witam Cię, Tomku, serdecznie.
Witam serdecznie, witam Ciebie, witam Państwa.
Zacznijmy podsumowanie tego tygodnia nie od początku wyjątkowo, a od końca, czyli od piątku, od dzisiejszego dnia, a dzisiaj właśnie Ojciec Święty, papież Franciszek dokona poświęcenia Rosji i Ukrainy Najświętszemu Sercu Maryi. Dlaczego to jest tak ważne? Jaki jest związek tego aktu z Fatimą? Dlaczego oczy całego świata, nie tylko katolickiego, w tym momencie kierują się w stronę papieża? O co w tym wszystkim chodzi?
No, w największym skrócie, bo zajęłoby nam bardzo długo, gdybyśmy mieli wszystko wyjaśnić, to jest odpowiedź na apel biskupów ukraińskich, którzy bardzo wyraźnie i mówią o tym zarówno sami biskupi, jak i intelektualiści katoliccy Ukrainy, choćby w liście rektoratu i Senatu Ukraińskiego Uniwersytetu Katolickiego. No, oni widzą w tym, co się dzieje w tej chwili na Ukrainie i w działaniach Rosji, element demoniczny, mówiąc zupełnie inaczej, mówiąc zupełnie otwarcie, widzą w tym dalszy ciąg istnienia imperium zła i przypominają, że w roku 1917 Matka Boża powiedziała dzieciom fatimskim, że ofiarowanie Rosji jej niepokalanemu sercu może skończyć zło i doprowadzić do nawrócenia Rosji. My pamiętamy, że po zamachu na Jana Pawła II Jan Paweł II dwukrotnie ofiarował najpierw świat w Fatimie, bardzo takim przejmującym aktem ofiarowania, ale wtedy siostra Łucja powiedziała, że Maryja uznała, że to nie jest odpowiedź na jej apel, ponieważ nie był to gest wykonany w jedności z biskupami całego świata i nie był to gest zawierzenia wprost Rosji. Drugi raz to zostało powtórzone w roku 1984 w Rzymie, tam papież użył także słowa Rosja i to zdaniem siostry Łucji miało zostać przyjęte. No ale oczywiście jest taka część komentatorów, którzy twierdzą, że to jeszcze nie był wystarczający akt. Ja nie chcę wchodzić w tą dyskusję, bo nie mamy na to czasu, natomiast niewątpliwie do tego przesłania o nawróceniu Rosji po zawierzeniu i jakiemuś czasowi pokoju, po zawierzeniu Rosji Najświętszemu, Niepokalanemu Sercu Maryi nawiązuje papież Franciszek, odpowiadając, pamiętajmy, na wielki apel biskupów grecko-katolickich i katolickich Ukrainy, którzy właśnie o taki akt poprosili. No i dzisiaj będziemy go widzieć. Pamiętamy, że 5 lat po akcie zawierzenia z roku 84 upadł komunizm.
I pewnie bardzo wielu obserwujących dzisiejsze wydarzenia ma nadzieję, że analogiczna sytuacja, no zobaczymy w jakim tempie, z upadkiem nie tylko spokojem dla Ukrainy, ale także z upadkiem zbrodniczego, satanicznego, demonicznego reżimu Władimira Putina stanie się także obecnie.
Mówisz demonicznego, satanicznego reżimu Władimira Putina, a jednocześnie Władimir Putin od wielu lat lubi się fotografować, filmować w cerkwi, ostentacyjnie wręcz wykonuje znak krzyża, pali świece przed ikonami, no nie mówiąc o tym, że łoży ogromne środki z budżetu państwowego na cerkiew, chciałoby się powiedzieć państwową cerkiew, i jednocześnie ta państwowa cerkiew ustami i patriarchy Cyryla, i wielu innych archierei, protojerei udziela pełnego, chciałoby się powiedzieć, 120% poparcia polityce Władimira Putina. Rodzi się pytanie, no jak można być w praktyce realizatorem tego satanistycznego planu, a jednocześnie przed ikoną świętą kreślić znak krzyża?
No, powiedziałbym, są takie demony, które robią to spokojnie, no to o tym wiemy. Natomiast no, jeśli ktoś miał jakiekolwiek wątpliwości co do charakteru religijności Władimira Putina, no to on sam je rozwiał ostatecznie. Nawet oczywiście no, wywołanie wojny było takim gestem, ale kilka dni później on cytował słowa Jezusa odnoszące się do ukrzyżowania. Słowa z Ewangelii Świętego Jana: nikt nie ma większej miłości niż ten, kto oddaje życie za przyjaciół swoich. I te słowa miały być uzasadnieniem dla działań rosyjskich żołnierzy na Ukrainie. Mówiąc zupełnie wprost, on odniósł słowa o męczeństwie, o śmierci krzyżowej Chrystusa do morderców. I nie do tego, że oni się muszą oczyścić, tylko że oni właśnie powtarzają to, co kiedyś zrobił Chrystus, zabijając, mordując, no dodajmy bardzo często także prawosławnych, także należących do patriarchatu moskiewskiego Ukraińców, a także Rosjan, bo pamiętajmy, w tej chwili działania wojenne toczą się na tych terenach w dużej mierze, choć nie tylko, które były nie tylko rosyjskojęzyczne, ale które były zamieszkane przez ludzi, którzy uważali się za etnicznych Rosjan. 40% mieszkańców Mariupola podawało się, nie tylko 80% mówiło po rosyjsku, ale 40% mówiło o sobie, że jest etnicznymi Rosjanami. No więc jeżeli działania rosyjskich żołnierzy to jest działanie analogiczne do Chrystusa, no to któż inny może to powiedzieć niż demon. Natomiast dlaczego cerkiew popiera te działania? Ano dlatego, że wszystko wskazuje na to, że jak bardzo mądrze pokazało kilkudziesięciu prawosławnych teologów w takim oświadczeniu poświęconym ideologii ruskawa mira, ruskiego pokoju, ruskiego świata, bo oczywiście mir tłumaczymy z języka rosyjskiego zarówno jako pokój, jak i jako świat, a ruski nie ma rozróżnienia w języku rosyjskim między rosyjskim a ruskim właśnie, no więc ruski, rosyjski mir czyli pokój, świat, no to ta ideologia została uznana za heretycką wprost. I są bardzo mocne argumenty, żeby to powiedzieć. No po pierwsze dlatego, że ta ideologia odbiera jak nazizm niektórym narodom prawo do samostanowienia, prawo do bycia odrębnymi narodami. My już wiemy, widzimy, że w tej chwili celem Władimira Putina jest zniszczenie państwa ukraińskiego. On nie jest w stanie go podbić, więc chce go zniszczyć i złamanie kręgosłupa ukraińskiemu narodowi. No to jest dokładnie to, co chcieli zrobić Niemcy nazistowscy w Polsce, no tylko że mieli wtedy niestety dużo więcej siły. On ma trochę mniej siły, za to ma broń atomową. W związku z tym jest w stanie spowodować, że świat będzie się patrzył. I cerkiew prawosławna w Rosji, podkreślmy, w jej ogromnej większości, no to są ludzie, którzy wierzą w to samo mniej więcej, co Władimir Putin, albo wprost we Władimira Putina. Niewiele ma to wspólnego z klasycznie rozumianym chrześcijaństwem. Oni się oczywiście nazywają chrześcijanami, ale przypomnijmy, że chrześcijanie w III Rzeszy, była taka grupa chrześcijan niemieckich, którzy uważali, że tak, chrześcijan, tak.
Niemieckich, Deutsche Christian, tak.
Że też uważali, że Jezus nie był Żydem, że zabijanie Żydów jest obowiązkiem chrześcijańskim.
Był Aryjczykiem, cała ta absurdalna koncepcja rozwinięta.
Tak. I oni się też uważali za chrześcijan, tak? W latach 80.
Mhm.
w Republice Południowej Afryki były kościoły, które uważały, że apartheid można wyprowadzić z Ewangelii, że nierówność rasowa jest zapisana w Ewangelii i w Piśmie Świętym. No i one też się uważały za chrześcijańskie, tylko że wtedy na przykład Światowa Rada Kościołów, oczywiście mówię już teraz o RPA, nie o III Rzeszy, wykluczyła takie kościoły ze swojego grona. Natomiast na razie zarówno ruch ekumeniczny, jak i dyplomacja watykańska traktują Cyryla jako równorzędnego partnera, chociaż to, co on głosi, z chrześcijaństwem, jak się zdaje, niewiele ma wspólnego.
Zatrzymajmy się na moment przy tych kwestiach właśnie ideologicznych, teologicznych także. No, mówisz o teologach prawosławnych i gdzieś tam w tle duch Aleksandra Dugina krąży, chociaż sam Aleksander Dugin jeszcze żyje i nawet cieszy się niezłym zdrowiem, z tego co wiem. Natomiast duch, mam na myśli jego koncepcje, które no, w jakiś sposób zapłodniły myśl, współczesną myśl rosyjską. Aleksander Dugin w tym pamiętnym wywiadzie, który był we Frondzie udzielony no, ćwierć wieku temu, on wyraził się w pewnym momencie tak, że rosyjskie prawosławie, i podkreślił to, rosyjskie, nie prawosławie en masse, a rosyjskie prawosławie nie jest do końca chrześcijaństwem. Jeżeli poczyta się jego, on zresztą chyba został już nawet oficjalnie wykluczony z cerkwi, czy sam odszedł do jakichś staroobrzędowców, tak, do czegoś takiego.
On jest staroobrzędowcem w tej chwili, on jest staroobrzędowcem, tak.
Natomiast on właśnie, to co się czyta, te jego koncepcje, to jest jakieś pomieszanie New Age z jakąś neognozą, z jakimiś dziwacznymi koncepcjami. I jednocześnie on znajduje bardzo wielu admiratorów w Polsce. Wśród środowisk, z przykrością, ze smutkiem to mówię, tradycji katolickiej. Jak można te dwie rzeczy ze sobą połączyć?
No niestety widzimy, że można i nie tylko w Polsce. Niestety był taki bardzo smutne oświadczenie arcybiskupa Vigano, który też przyjął w zasadzie myślenie Rosji, rosyjskiej cerkwi prawosławnej. No, wynika to z tego, że niestety część, tu podkreślmy część oczywiście środowisk tradycji, tak jak część środowisk rosyjskiego prawosławia, bardziej jest przywiązana do tradycji niż do Chrystusa. I to do tradycji nie tyle religijnej, ile do tradycji narodowej. Dugin jest oczywiście takim przykładem najbardziej radykalnym, bo to jest w ogóle pytanie, na ile on sam jest chrześcijaninem. Wydaje się, że to raczej jest ebolianizm, jakiś taki tradycjonalistyczny nihilizm niż w ogóle jakiekolwiek chrześcijaństwo. Ale pamiętajmy, w Rosji, także w cerkwi prawosławnej jest bardzo silny nurt, który na przykład głosi coś, co inni prawosławni teolodzy określają jako teologię czy teorię manichejską, który głosi na przykład, że istnieje Święta Ruś, na której wszystko jest dobre i doskonałe, która musi eksportować swoje dobro na zachód, który jest rzeczywistością zgniłą i całkowicie zepsutą, niezdolną do jakiegokolwiek nawrócenia. No, patrzenie się na świat przez takie okulary to jest oczywiście manicheizm, ale to jest oczywiście obecne nie tylko w...
No i to, co mówisz, doskonale koresponduje z lekturą, do której wróciłem sobie, Biesy Dostojewskiego. Wielki, naprawdę wielki, genialny pisarz rosyjski, głęboko zanurzony właśnie w tym specyficznym rosyjskim prawosławiu, jak większość wielkich Rosjan nienawidzący Polski i Polaków. I on wkłada w usta jednego ze swoich bohaterów słowa, że ateizm jest w zasadzie lepszy od rzymskiego katolicyzmu. Także to są bardzo złe rzeczy, obie, ale z dwojga złego lepszy jest ateizm niż rzymski katolicyzm. No i tutaj widzimy...
Ale tu pewien paradoks. Pewien paradoks pozwolisz, dlatego że wydaje się, że taka współczesna rosyjska cerkiew prawosławna patrzy się na katolicyzm nieco inaczej. Pozwolisz, że przez pryzmat zupełnie innego dzieła Fiodora Dostojewskiego. Otóż nauczycielem Cyryla, ojcem duchowym Cyryla był metropolita Nikodem, uwielbiany w Kościele katolickim, bo to jest ten metropolita, który za czasów sowieckich prowadził dialog z Kościołem katolickim, z polecenia, dodajmy, służb specjalnych sowieckich, i który miał umrzeć na rękach albo krótko po spotkaniu z Pawłem VI. Mamy do niego ogromny szacunek, ale bardzo wielu prawosławnych zwraca uwagę na fakt, że on się fascynował katolicyzmem nie z głębokiej fascynacji teologii, tylko dlatego, że on zobaczył w Kościele katolickim to, co widział w nim wielki inkwizytor. Zobaczył w nim skuteczną, uniwersalną, potężną instytucję, która rządzi ciałami i duszami ludzi i w której Bóg się nie liczy. On tak się patrzył na Kościół wielki inkwizytor Dostojewskiego, tak się patrzył na niego Dostojewski, tylko że Dostojewski oceniał to negatywnie, patrzył się na to z obrzydzeniem. Słusznym czy niesłusznym, to już nie chcę w to wchodzić, oczywiście on nie rozumiał Kościoła katolickiego. Natomiast Nikodem widział tak samo tą instytucję.
Natomiast patrzył się na nią
Tylko jemu to imponowało.
Tak, i on chciał to samo zrobić z rosyjskiej cerkwi prawosławnej. I w tej chwili dokładnie taką instytucję, potęgę świecką. Pamiętajmy, rosyjska cerkiew prawosławna pod kierunkiem patriarchy Cyryla to jest świecka potęga.
To jest kolejne ministerstwo Rosji.
Oni nie mają wielu wiernych.
Kolejne ministerstwo.
Tak, ale to nawet nie o to chodzi. Oni na przykład prowadzą ogromny handel tytoniem, mają ogromne zniżki. Sam patriarcha ma wspaniałą willę, żeby nie było wątpliwości, nie za Uralem, tylko w Szwajcarii. Ma fantastyczne jachty, też nie na ziemiach i nie na jeziorach rosyjskich, też pięknych dodajmy, ale właśnie gdzieś we Włoszech. Więc to jest potęga świecka, która zyskuje na dogadywaniu się z państwem, ale jednocześnie, która od czasu do czasu sygnalizuje, że ma także własne interesy i domaga się ich wspierania przez państwo, a Putin godzi się na to, bo ma świadomość, że no tak jak trzeba kupić sobie, no nazwijmy ich magnaterię, oligarchów odpowiednimi rzeczami, oni czasem pofikają, pofikają, ale kiedy będzie trzeba, to wrócą, to tak samo traktowana jest cerkiew. Może nawet mniej niż jak ministerstwo, a bardziej jak oligarchowie, to znaczy ktoś, kogo finansujemy, kto ma czasem poczucie, że może być odrobinę niezależny, ale który doskonale wie, że kiedy będzie trzeba, zaśpiewa w jednym chórze z Władimirem Putinem i to dokładnie w tej chwili robi patriarcha Cyryl.
I jeszcze jedna rzecz, bo kwestie kościelne, wzrost między życiem eklezjalnym a życiem świeckim tutaj zdominował nam naszą rozmowę, no ale rzeczywiście ten tydzień jest ważny w tym aspekcie eklezjalnym. Chciałbym na koniec, żebyśmy jeszcze dwa słowa poświęcili tym już czysto politycznym kwestiom. Szczyt NATO w Brukseli, wizyta prezydenta Stanów Zjednoczonych w Warszawie. Jak oceniasz to, co się dzieje w tej światowej, globalnej polityce i miejsce Polski w tej układance?
Zacznę od światowej polityki, pozwolisz, bo to jest dla mnie taki moment trudny. Ja sobie właśnie, no trudno powiedzieć, że sobie uświadomiłem, bo cały czas żyjemy tym samym, ale że wczoraj minął miesiąc, odkąd zaczęła się wojna. Świat zachodni się oburza, bardzo słusznie się oburza. Świat zachodni krytykuje, nanosi, nakłada sankcje, ale my już widzimy, że te sankcje nie przynoszą skutków. Polska, nie tylko Polska, ale bo Stany Zjednoczone również, ale Polska szczególnie mocno w Europie to robi. Mówi, zaostrzmy jeszcze bardziej sankcje. Stawia pytanie, czy jednak NATO nie powinno zastanowić się nad jakąś formą pokojowej, militarnej interwencji. No i słyszymy z ust kluczowych polityków zachodnich, kanclerza Niemiec, także premiera, no to już mniej kluczowy polityk, ale też istotny, bo może wiele rzeczy zablokować, premiera Belgii czy premiera Holandii. Nie ma takiej opcji, żebyśmy przestali importować gaz i ropę z Rosji. To samo zresztą mówi Viktor Orban, dodajmy. No i argument jest taki, no to by zaszkodziło naszym obywatelom. Mówiąc zupełnie wprost, Zachód się oburza na mordowanie ludzi, na niszczenie i równanie z ziemią miast, na bombardowanie szpitali, dopóki nie wymaga to od niego jakiegoś poświęcenia. Nie mówimy o wielkim poświęceniu, mówimy o niełatwej rzeczy, jaką jest droższa energia. No ale jednak nie jest to bombardowanie europejskich miast. Więc to niestety pokazuje, że nasze słowa nigdy więcej, nasze mówię jako Europy, są nie tak wiele warte. Natomiast i że przyzwyczajamy się powoli do tego, że ta wojna się toczy i już tak naprawdę ona nam trochę się oswoiła, kolejne szpitale nie będą nas ruszać, aż w końcu może nie wróci zupełnie normalnie handel, ale coś tam zacznie wracać. Tego się obawiam najbardziej, szczególnie jeśli ta wojna przybierze taką formę pozycyjną, to znaczy stałego wykrwawiania Ukrainy, ale bez wielkich pochodów. Natomiast jeśli chodzi o Polskę, ja muszę powiedzieć, że patrząc się, i to powiem paradoksalnie, na wszystkie strony, po wszystkich stronach są harcownicy, którzy próbują coś zyskać na tym, którzy zachowują się tak, jakby ważniejszy dla nich był wąski interes partyjny niż dobro Polski, ale generalnie powiem tak, polska klasa polityczna zdaje egzamin w sposób niezwykły. Prezydent ma genialne pomysły, muszę powiedzieć. O tym nie mówiliśmy, ale zaproszenie patriarchy Konstantynopola to jest pomysł geoeklezjologiczny genialny.
Również dzisiaj.
Tak, również dzisiaj przylatuje. To jest pomysł genialny. Jego kolejne spotkania, kolejne rozmowy, naprawdę czapki z głów. Pomysł premiera, czy trzech premierów i wicepremiera, żeby odwiedzić Kijów, no teraz jest naśladowany przez kolejnych polityków, raczej środkowoeuropejskich. Tym niemniej to się właśnie dzieje i to jest ogromny sukces. Widzimy także, że mimo tych połajanek i mimo tego, że Donald Tusk jakoś kompletnie się nie znalazł w tym czasie, zupełnie trudno mu jest, no ale to zostawmy jego, nie chodzi o to, żeby teraz kogokolwiek na świecie, to opozycja nawet jak szaleje w komentarzach twitterowych, to generalnie w kluczowych kwestiach głosuje razem z koalicją, nawet jak koalicja dla odmiany trochę ją podpuszcza, żeby nie głosowała, żeby pokazać, że tutaj tylko koalicja to robi, a opozycja nie. Więc można powiedzieć, że pod tym względem naprawdę czapki z głów. Czeka nas oczywiście, i to też trzeba uczciwie powiedzieć, i to jest doceniane, to też trzeba powiedzieć, to, że Biden przylatuje do Polski, to nie jest przypadek. To, że będzie się spotykał z polskimi politykami, to nie jest przypadek. No, trzeba powiedzieć, że niezależnie od tego, co się wydarzy, Polska stała się już państwem przyfrontowym. A w gruncie rzeczy frontowym, bo to przez nas idzie całe zaopatrzenie i przez Rumunię.
na Ukrainę i musimy mieć tego świadomość. To jest wybór strategiczny, który podjęliśmy. Niespecjalnie mieliśmy wybór, ale dobrze, że go podjęliśmy bez jakichś większych dyskusji. No i to określa nasze miejsce w tym regionie Europy, w ogóle w Europie. Natomiast oczywiście czeka nas jeszcze wszystkich jako Polaków i jako chrześcijan ogromny test z długofalowej solidarności z narodem ukraińskim i z długofalowej polityki, także dlatego, że pamiętajmy, emocje na Zachodzie, w Polsce nie, bo w Polsce mamy ogromną rzeszę Ukraińców, oni nam będą przypominać, my, zresztą to jest za naszą granicą, my z wieloma z tych terenów, może jeszcze nie najechanych, ale bombardowanych, odczuwamy głęboką emocjonalną więź, po prostu, więc to nas interesuje. Natomiast na Zachodzie zainteresowanie będzie gasło, koszty ekonomiczne będą rosły dla Zachodu, więc będą się pojawiać sugestie, żeby może coś jednak luzować. No i tu będzie potrzebna ogromna wytrwałość i ogromna mądrość polskich polityków. I tu chciałem podkreślić, oczywiście główna odpowiedzialność spoczywa na rządzie, zawsze w takiej sytuacji, ale opozycja ma także swoją rolę do odegrania, tak żebyśmy rzeczywiście w tym trudnym czasie mówili no w miarę możliwości jednym głosem, różniąc się w wielu innych, no akurat interes strategiczny Polski, jak się zdaje, definiujemy wszyscy bardzo podobnie. Nie ma poważnych sił w Polsce poza dosłownie kilkoma politykami skrajnej prawicy sejmowej i skrajnej lewicy poza parlamentarnej, bo parlamentarna akurat w tej sprawie zachowuje się tak samo, tak jak powinna, ale poza parlamentarnej, która by inaczej definiowała interes strategiczny Polski niż silna obecność w NATO i silne wsparcie dla Ukrainy.
No rzeczywiście można by podsumować twoją wypowiedź, twój komentarz do tej sytuacji, że kończy się etap sprintu, zaczyna się bardzo długi maraton, być może nawet supermaraton przed Polską, przed naszymi rodakami, przed całą Europą. I cóż, mogę się tylko podpisać pod twoim apelem. Obyśmy jako ludzie, jako Polacy, jako chrześcijanie potrafili ten trudny egzamin zdać. Bardzo dziękuję za komentarz do sumy, do podsumowania tygodnia.
Dziękuję bardzo.
Tomasz Terlikowski był moim i Państwa gościem. Kłaniam się nisko, z Bogiem. I dziękuję także Państwu. Namawiam oczywiście, żeby za tydzień w piątek także obejrzeć program Suma. Marcin Bąk. Do zobaczenia.